Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie z Ukrainy, tym razem dni od 29 czerwca do 2 lipca sporo się podziało, sporo informacji, natomiast przechodzimy na mapy Ukrainy. Bo nie przejdziemy do samego mówienia, słuchajcie, to mamy tutaj informację, że chyba łotwa przekaże 42 transportery Patria na Ukrainę Natomiast mamy też informacje od kolejnych dostawach z zachodu. Możecie też znaleźć, mamy też informacje o stracie czwartego F-16 z pilotem, który był wykorzystywany i Ukraina wykorzystuje F-16 do zestrzeliwania szachetów. I tutaj prawdopodobnie po raz kolejny, to jest już chyba drugi przypadek, kiedy uszkodzone elementy spowodowały, Uszkodzenia myśliwca, i myśliwiec nie udało się uratować, chociaż pilot próbował i walczył, zapłacił za to życiem. Mamy też informację o tym, że generał Syrski w odpowiedzi na liczne ataki na ośrodki szkoleniowe i zgromadzenia czy zgrupowania wojsk ukraińskich zakazał takowych zgromadzeń i gromadzenia sił i środków, czy obozów szkoleniowych. Na w pobliżu frontu. E, może to być też konsekwencja tego, że w Hulajpolu został zaatakowany sztab został zaatakowany sztab 110 Brygady. E, sam dowódca poległ, dwa skandery uderzone więc e, musiało być to z rozpoznania. Mówi się jeszcze o kilkunastu osobach, które zostały ranne lub zabite przez stronę rosyjską w tym uderzeniu. No, słuchajcie, dowódca bardzo znany i też doświadczony, więc cios bardzo mocny. Wiemy też, że strona ukraińska zaatakowała stanowisko dowodzenia 8 Armii. Z jakim skutkiem zobaczymy. Natomiast my przechodzimy do omówienia sytuacji na froncie. Linia frontu przed nami. Zaczynamy odcinek kurski. Start. Jesteśmy na odcinku kurskim. Tutaj cały czas sytuacja dość... Ciekawa. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście pod Totkino dalej trwają walki, i tam inicjatywę ma strona ukraińska, która próbuje rajdami wedrzeć się w głąb terytorium Rosji, odciągając przynajmniej takie ja mam wrażenie, że próbują odciągnąć troszeczkę sił rosyjskich z głównego kierunku frontu. Natomiast walki na głównym kierunku w Rejonie Kondratywki, na północ Kondratywki, Andriiwka, ja ją cały czas pokazuję jako. Nie zajątym, czy przez obie strony toczącą się walki w tym rejonie, dlatego że i jedna i druga strona twierdzi, że ta miejscowość została przez jednych zdobyta, wyzwolona albo przez wyzwolona przez drugą stronę. Bo to tak fajnie w narracji by, wygląda. Natomiast dla mnie nie ma geolokalizacji, które by potwierdzały w ostatnim okresie czasu, po której stronie ta miejscowość jest. Natomiast wiemy, że Aleksywka na pewno rosyjska. Walki w rejonie Nowomikołajówka, Woroczyn. Jabuniwka tutaj w rejonie Jaboniwki i Junakiwki mamy kontrataki też ukraińskie. No i bardzo ciekawa tutaj informacja, bo z tego odcinka została wycofana 61 Brygada Pichoty, która poszła na inny odcinek, więc zobaczymy czy w całości, czy nie w całości, czy to jak zwykle po stronie ukraińskiej działa efekt batalionów i grup batalionowych, czy grup zadaniowych. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, to oczywiście wszystko, przechodzimy na odcinek Charkowski, bo tutaj dość ciekawie, oczywiście na jednym i drugim kierunku, kierunek Charkowski i kierunek, kierunek Wołczański, jeżeli chodzi o kierunek Wołczański, kierunek Charkowski, przepraszam, to mamy walki w rejonie miejscowości Głębokie, Zielone i na kierunku Lipsi, Ukraiński dowódca, jeden z, dowó jeden z wyższych oficerów 13 brygady informował, że na tym kierunku Rosjanie atakują małymi grupkami, próbują wykorzystać pojedynczy, ciężki sprzęt, natomiast ten sprzęt nie jest w stanie dotrzeć. do W pobliżu ukraińskich linii jest zniszczony przez dronę i artylerię. To tylko pokazuje, jak ciężka jest ta, że tak powiem, sytuacja. Dla ciężkiego sprzętu, który jest w pierwszej kolejności eliminowany, jeżeli tylko znajdzie się w pobliżu dronów, czy możliwości i tutaj porażenia tego sprzętu, walki też w rejonie miejscowości Stupoczki i mamy też odcinek Wołczański, oczywiście, bo tutaj cały czas Rosjanie zawzięcie walczą w północnej części w północnej dzielnicy Wołczańska. W rejonie zakładów Kruszywa ten zakład przychodzi z rąk do rąk, słuchajcie, bardzo, bardzo ciężkie walki. Kontratakowały tam też oddziały ukraińskie. Natomiast mamy też bombardowania i ataki rosyjskie w rejonie wołczańskich utorów, tychę na południowy wschód. Od Tyche więc cały czas dość aktywnie na tym odcinku frontu. Przejdźmy na odcinek Kupiański, jesteśmy na odcinku Kupiańskim, bo tutaj cały czas Rosjanie próbują poszerzyć, zbudować głębie na przyczółku, oczywiście atakują w kierunku północnym od Dworicznej, w rejonie zapadnego, Kinderszifki umocnili się w rejonie Kinderszifki, mamy też działania w rejonie Synkiwki, nieduże, ale są, mamy też dość aktywną rosyjską stronę w rejonie na północ od stopowej Nowoseliwki, no i w rejonie kolecywki. Co ciekawe, no, mamy działania wiążące, przynajmniej w mojej ocenie na przyczółku i dość aktywne próby rozszerzenia tego przyczółka, z którego może wyjść decydujące uderzenie w kierunku zachodnim i południowo-zachodnim, aby okrążyć. No, sytuacja jest dość ciężka, zobaczymy. Jak to będzie wyglądało? Przejdźmy na odcinek Borowej, bo tutaj dość ciężkie walki ostatnio się uaktywniły. Uaktywniła się bardziej strona rosyjska, która przedtem wiązała, mam wrażenie, stronę ukraińską. Natomiast teraz mam wrażenie, że dochodzi tu do większych starć i bardziej aktywna stała się strona e, rosyjska, która walczy w renie zachryzowego. Co ciekawe, okazuje się, że zachryzowy prawdopodobnie nie jest zdobyty przez Rosjan. Stacjonują tam siły ukraińskie, no i Rosjanie z dwóch kierunków próbują atakować cały czas Bucha Ja tutaj ją trzymam, tą zachryzową, jako co ciekawe, jako miejscowoźniczy ale chyba będę musiał jednak zmienić, że, że znajdują tam się pozycje ukraińskie, bo jak pisze tutaj bloger rosyjski, no, to, ten bloger twierdzi, że część nowej krukaliwki na północny wschód odborowy jest sporną szarą strefą. Nowa Krukaliwka jest tutaj, więc jeszcze bardziej na północ, więc potwierdzałoby to jeszcze bardziej, że Zachryzowe znajduje się w rękach ukraińskich no i prawdopodobnie, jeżeli się uda to potwierdzić jeszcze bardziej, no to zmienię mapę, natomiast Rosjanie próbują od kierunków wschodniego i północnego, atakując Buchasliwkę, odciąć ten Cyper, bo tak to będzie wyglądało, na Cyper z wojskami ukraińskimi, od zaplecza, natomiast mamy też walki w zielonym gaju, stepy kopanki, nadia, nowojechoriwka, no i cały czas zacięte walki w rejonie Chrykiwki. I tutaj y, sytuacja mogłaby wyglądać na dość stabilną, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Przejdźmy na odcinek kupiański, bo tutaj dość ciekawa sytuacja. Rosjanie atakują w kierunku Orchiwki, w kierunku Karpiwki. I słuchajcie, to jest najciekawsze, informacje rosyjskich blogerów wojskowych i informacje yy, ostatnich dni mówią, że Rosjanie atakowali rajdkodów i udało im się znowu tą miejscowość zająć. Słuchajcie, ja ją na razie zostawiam jako taką w, w szarej strefie, bo... Potwierdziły się informacje, że faktycznie w tych kontratakach, które tutaj ukraińska strona wyprowadzała, nie było nowych sił, tylko była oddelegowana grupa zadaniowa z trzeciej brygady szturmowej, która kontratakowała i wyrzuciła Rosjan z północnej i zachodniej części rajdubu. Rosjanie musieli, że tak powiem, znowu atakować tą miejscowość i zdobywać ją, dlatego że bez zdobycia tej miejscowości nie są w stanie kontynuować natarcia na zachód w kierunku Karpiwki. Słuchajcie, ten cypel przez to działanie ukraińskie nie, jest tak zawężony, że no, traci swoje znaczenie. Jeżeli, I tu jest bardzo ciekawa sytuacja, bo jeżeli ukraińskie dowództwo ma świadomość, gdzie trzeba zaatakować, co trzeba zaatakować i, i jak zniwelować pewne postępy strony rosyjskiej, to dlaczego z naczelnego dowództwa nie wysłano tutaj Jednostki, która mogłaby wzmocnić ten front, być taką siłą napędową przeciw uderzenia, zaryglować to, i tak naprawdę obrócić w niebyt postępy rosyjskie na tym odcinku frontu. Nie robi się tego. Interweniuje tutaj dowództwo trzeciego korpusu trzeciego korpusu, który z własnych zasobów wysyła grupę zadaniową, aby ustabilizować tą sytuację, bo sąsiedzi nie posiadają sił i środków do tego działania. Po czym tak naprawdę no, grupa musi wrócić do swoich zadań, a sytuacja też wraca na tym odcinku do sytuacji sprzed przeciwuderzenia, czyli Rosjanie odzyskują nie tylko kontrolę nad rajkodubem, ale też i swobodę manewrowania i operacyjną w tym właśnie rejonie. Słuchajcie, i tak zazwyczaj, nawet jeżeli później ściągnie się tutaj dodatkowe jednostki, to pewien, że tak powiem, termin, czas zaskoczenia przeminie i nie będzie tutaj. Yy, większych działań. Co prawda Rosjanie twierdzą, że Ros strona Ukraińska kontratakuje w rejonie rajd ale czy będą takie same efekty? No ciężko to określić, słuchajcie, bardzo ciężko to określić. Walki też w rejonie Zielonej Doliny, Kolodazji, Torskie zaliczne oraz w Lesie Syrybrajskim. Przejdźmy na odcinek sywierski, bo tutaj Rosjanie walczą już na przedpolu Syrybranki. Słuchajcie, bardzo ciężkie walki na odcinku 81 Brygady. Ona tutaj broni że tak powiem, przed ostatniej pozycji przed siewierskiem w oparciu o rybankę i pozycję na wzgórzach. Bardzo mocno Rosjanie wzdłuż rzeki próbują obejść pozycje ukraińskie, zdobyć rankę i dalej nacierać w głąb, aby obejść pozycje ukraińskie, które tutaj są. Walki też na północ i południe od wierchu kamiańskie zacięte walki i bombardowania rosyjskie w rejonie na północ od Iwanu Daliwki. Dalej bombardowany rejon na tyłach Waimki. no i oczywiście zaplecze frontu, czyli siewiersk bardzo mocno atakowany w tym sektorze frontu. na ukraińska odpowiedziała atakami dronów i artylerii na głównych kierunkach, zresztą zobaczycie w filmiku, tym razem z 81. brygady, więc naprawdę tutaj dość zacięte walki. Jeżeli chodzi o południowy odcinek, oczywiście to, nie, to że nie ma tutaj jakichś ataków, kreseczek. Strzałek, to nie znaczy, że tam się nic nie dzieje. Oczywiście rozpoznanie cały czas działa. Tutaj można zobaczyć sobie materiały od Andrzeja Barputy, który no czasem aż zasypuje dużą ilością przechwyconych np. lancetów, czy też, proszę bardzo, Gerbera. Bo można, można sporo dronów rozpoznawczych zaznacza. W sumie, Andrzej, którego pozdrawiam. Na swoich mapach, gdzie po prostu strona ukraińska przechwytuje całą masę dronów rozpoznawczych, które wiszą i korygują działania artylerii, czy też i dronów, że tak powiem, rosyjskich. Przejdźmy na odcinek Czasy Wiar Bakhmut. Bo tutaj teoretycznie można by powiedzieć, że się nic nie dzieje oprócz tego, że Rosjanie cały czas próbują atakować w kierunku Majskie w rejonie Czasy Wiaru samego centrum. Na południe dzielnica szewczenkowe, czy Mamy też walki w rejonie Stupoczki. No i sukces, chyba największy na tym odcinku: Rosjanie w końcu zdobyli dyliwkę i nacierają w kierunku Biłej Chory. Ale to już sobie zobaczymy. Może bardziej na właśnie odcinku Gorłówki, bo tam się bardzo dużo podziało. Dyliwka, tak jak powiedziałem. strona ukraińska już walczy na przedpolu Biłej Chory na Lipiwki. Mamy też walki w broni Petriwka-Szczerbeniwka oraz środkowy sektor tutaj. Zacięte walki właśnie w sektorze Aleksandro Kałynowy-Jabuniwka. Rosjanie nie są w stanie wyłamać się jakby z rejonu. Można powiedzieć, tutaj jabuniwki atakują, co prawda, wzdłuż drogi, ale nie są w stanie przełamać obrony ukraińskiej na tym odcinku frontu. Natomiast zacięte walki też w po popiwiaru i największy sukces, chyba tak naprawdę, mam wrażenie, że mamy konsekwencje pewnych działań, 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 można powiedzieć, um, ukraińskiego dowództwa, które będzie opóźniało taka jest prawda będzie opóźniało postępy rosyjskie, ale prawdopodobnie będzie cofało się tutaj za naturalną przeszkodę, za rzekę, e, która tutaj płynie w kierunku północnym. Północ-południe, natomiast e, sukces rosyjski, zajęte Szewczynko pierwsze oraz e, no, Rosjanie bardzo takim dużym łukiem obejści Koptyevę, co pokazuje, że ten teren tak naprawdę jest bardzo, bardzo rozproszona obrona i bardziej opiera ona się tutaj o drony tak naprawdę i artylerię. Zresztą ukraiński dowódca, jeden z dowódców walczących tutaj brygad powiedział jedną ważną rzecz. Rosjanie mają ilościową przewagę w dronach na tym sektorze i wykorzystują to bezlitośnie. Więc jak widzicie nawet to rozproszenie, żeby uniknąć większych strat przy taktyce motocyklowej też jest bardzo, bardzo niebezpieczne i przynosi stronie rosyjskiej sukcesy. Przejdźmy na odcinek pokrowski, bo tak jak powiedziałem na sektorze, na prawej, na prawej na ukraińskiej lewej flance zajęcie Szewczenko-Persze, Koptywie umocnili się w rejonie Myrne, no i pomalutku zbliżają się do Nowoekonomicznego. Więc sytuacja tutaj jest troszeczkę, no zobaczymy, bo tutaj jest rzeka, czy strona ukraińska będzie chciała się, że tak powiem, bronić na tej rzece, jest jeszcze drugi minus, o którym mówiłem, główna artyleria zaopatrzeniowa do Pokrowska idzie z kierunku północnego, to jest ta droga. I ta droga tutaj, że tak powiem, jest bardzo ważna. Jeżeli te, ta droga znajdzie się w zasięgu rosyjskiej artylerii, no to rejon Pokrowska będzie jeszcze bardziej utrudniony, jeżeli chodzi o, że tak powiem, zaopatrzenie, i no, bardzo mocno sobie strona ukraińska skomplikuje sytuację. Dla mnie obejście, odejście na tą linię rzeki no może być bardzo niebezpieczne, tym bardziej, że możliwości obrony Pokrowska się nam bardzo mocno zredukują i Rosjanie też otworzą sobie drogę na tyły Konstantynówki. Jeżeli chodzi o sam Pokrowsk, walki w rejonie też myrne i nowoekonomiczne, mamy działania w rejonie Chrodiwki, Nowochrodiwki, Daczeńskie, Nowy Trud, Szewczenko, Rosjanie bardzo mocno umocnili się w rejonie Szewczenko, mamy też walki w rejonie Żwirowe, Dimitrowe, czyli Kołtunę, udaczne oraz próba obejścia rejonu właśnie udacznego od strony południowej co ciekawe cały czas niejasna sytuacja mimo geolokalizacji możliwe że też wykonywane tutaj kontrataki ukraińskie w Nowomikołajewce gdzie tak naprawdę dalej cały czas obie strony pokazują że to jest strefa walk czyli tak nie do końca wygląda na to że to Nowomikołajewka została tutaj zdobyta walki też w rejonie Murawki Rosjanie umocnili się w rejonie Kotlariwki ale to przejdziemy sobie już na mapę frontu południowo-zachodniego bo Rosjanie tak jak powiedziałem w rejonie Kotlariwki się umocnili natomiast zacięte walki w rejonie Troickie i Chorikowe tutaj bardzo silne działania ukraińskich dronów artylerii Rosjanie umocnili się na podejściach do Horikowego, zacięte walki o tą miejscowość trwają słuchajcie, jeżeli ta miejscowość, czy ten rejon pęknie, no to strona ukraińska będzie musiała zarządzić już odwrót na tak naprawdę bliskie przedpole Nowopawliwki i rozpocznie nam się bitwa o Nowopawliwkę. Jeżeli chodzi o ten rejon walki, też w rejonie aleksywki, tutaj zachodnia część aleksywki w rękach ukraińskich, Nowoukrainka też w rękach ukraińskich, Daczne też czyli ta w oparciu o rzekę zbudowała tutaj front na południe natomiast e, pytanie, e, pytanie najważniejsze co będzie w rejonie chorikowego e, tutaj Strona Ukraińska tak powiedziałem walczy bardzo zacięcie na ma przeciwko sobie też silnego przeciwnika który wykorzystuje swój potencjał liczebnie i też mm, z wyposażeniem ciężkiego sprzętu i przy wsparciu artylerii przejdźmy na odcinek Wełyki e, e, nowosyłki. Bo tutaj podziało się sporo. Rosjanie, tak jak mówiłem, zdobyli cały ten przyczółek, z którego, no właśnie, wyprowadzają sobie ataki w kierunku Myrnego, Pidubne. Jeżeli te dwie miejscowości Rosjanie zdobędą, no to ten front ukraiński przesunie się bardzo mocno na zachód. I kolejna mapa będzie do zrobienia, słuchajcie. Rosjanie zdobyli, tak jak powiedziałem, ostatnio Żirkę i sforsowali tutaj mokry podchodząc pod Pidubnę, gdzie zostali odparci. Walki też na kierunku Myrnego. Odwodu ukraińskiego dowództwa z tego na ten rejon przybyła 61 Brygada, czy w całości tego nie wiem. Nie potrafię tego określić. Natomiast mamy też walki w tym sektorze, Z Rosjania Rosjanie atakowali w kierunku Weskresenki i tak samo z Szewczenko bardzo głęboko weszli na bez, w kierunku Weskresenki co pokazuje co jest ich celem, zbieżne ataki w dwóch, z dwóch kierunków na jedną miejscowość, mamy też co prawda działania na wschód od Szewczenko, Rosjanie tutaj umocnili się w rejonie Szewczenko zabezpieczając dobyty teren Mamy też walki w ronie Wilnego Pola i na południe od Wilnego Pola, gdzie Rosjanie też zdobyli nowo siłki, trochę terenu. Natomiast zielone, zielone Pole, nowo miejscowość Nowopil też tutaj zacięte walki, chociaż tak jak powiedziałem, bez przesunięcia w tym sektorze tym razem. Mamy oczywiście informację, którą też powiedziałem, w Hulajpole zbombardowano dowództwo 110 Brygady, zginął dowódca tej brygady, więc wycofana na tyły 110 brygada, dodatkowo jeszcze z eliminacja dowództwa czy nawet dowódcy spowoduje, że no, będzie strona ukraińska miała mały problem, bo trzeba będzie znowu przywracać gotowość, zresztą po to została wycofana, żeby przywracać tą gotowość i uzupełnienia, natomiast walki bardzo, bardzo zacięte w tym sektorze frontu, mam pewne obawy jak informowano już wcześniej, grupa dowodzona przez generała Najewa poniosła bardzo duże straty. I tutaj, no, te buczuczne jego zapowiedzi okazują się tak naprawdę niby niebyte albo, albo po prostu nieprawdziwe z racji właśnie tego, że rzeczywistość pokazała całkiem coś innego. Słuchajcie, przejdźmy na odcinek Robotyny Werbowe Kamiańsk. Bo tutaj cały czas walki w rejonie Nestrianki. Strona ukraińska cały czas bardzo mocno bombarduje i atakuje ten rejon nestryjanki. Odpowiedź strony rosyjskiej była taka, że bombardowała podejścia do Orichowe. Więc prawdopodobnie możemy się spodziewać jakichś działań. Ewentualnie tutaj są ataki na wykryte cele i po jednej i po drugiej stronie. Działania w rejonie ograniczone, działania w rejonie roboczyne Nowodanie Liwka. No i oczywiście niewielkie działania ofensywne strony rosyjskiej w kierunku na małej Tokmaczki. No, i bombardowana bardzo mocno przez lotnictwo. Co ciekawe, mała tokmaczka pokazuje, że tak naprawdę może tu być cały czas presja ze strony rosyjskiej na ukraińskie dowództwo. A że to jest możliwy rejon działania ofensywnego ze strony rosyjskiej. Walki też w rejonie Kamiańska. Tutaj Rosjanie po ostatnim sukcesie prób próbie wdarcia się do centrum Kamiańska. Może do tego rejonu ruin, tak naprawdę. Słuchajcie, no, no rejon bardzo mocno atakowany przez ostrzał, czy to lotniczy, czy pocisków niekierowanych, czy też przez rzutnie rakiet. No bardzo mocno atakowana północna część Kamiańska. Rosjanie próbują cały czas wedrzeć się do miejscowości przez most, przez to, ten teren. Przez wzdłuż drogi, może tak, nie most, ale przez e, wzdłuż drogi, która tutaj idzie w kierunku Zaporoża. Mamy też działania w rejonie Łopkowego, Stepowe, Małe szczerbaki, no i działania w rejonie Szczerbak. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten rejon, to tyle, przejdźmy na odcinek hersoński. Bo tutaj oczywiście moglibyśmy powiedzieć jak zwykle, Rosjanie atakują północny prawy brzeg Dniepru od ujścia przez Hersoń aż po Beresław eliminując pewnie wykryte punkty przynajmniej tak może też im się zdawać walki też na wyspach Dniepru bardzo mocno tutaj teraz no, jesteśmy w sezonie letnim więc woda ciepła natomiast mamy też odpowiedzi ukraińskie w rejonie Hołowej Prystanii Ołeszek, Mostu Antonowskiego i lotniczy atak w rejonie Nowej Kachowki przez lotnictwo ukraińskie. Mamy też oczywiście informacje o tym, co działo się na Krymie, bo jak wiemy wypad, kolejny wypad ukraińskich dronów na Krym zaowocował też zniszczeniem służby 34 na lotnisku Saki. Mamy też eliminację radarów oraz wyrzutni pocisków przeciwlotniczych, przeciw, przeciwlotniczych, tak, na Krymie, więc to też jest pewien sukces w eliminacji sprzętu. No, wojna jest drogim, drogą rzeczą, więc straty też będą tutaj dość duże. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten raport, to tyle. W niedzielę raportu nie będzie, będziemy go nadrabiać. Natomiast ja Was pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.